Że mu stawiasz, to jeszcze cię w chuja robi.
Dobra, widz, weź się goń, kurwa.
Kurwa debil na kamerze ziomka okrada. Fajny kolega.
Czy ty jebnięty jesteś, kurwa, człowieku?
No pierdolą głupoty.
dwieście dwadzieścia do trzystu pięćdziesięciu.
No ale gdzie?
Nie wiem, no zaraz się dowiem.
Dobra, widz, weź spierdalaj, kurwa. Bo zaraz, kurwa, wszystko powiem i chuj. I wszystko pokażę, kurwa. Co robiliśmy i tak dalej. Chcesz, kurwa? Chcesz czy nie? Krótko się pytam. Jesteś zwykłą, kurwa, szlorą i tyle. Nie masz nic? No jak nie mam? Oj, kurwa, jak wszystkie zdjęcia mam, nagranie wszystko mam, wszystko mam. O to się nie bój. Widz to jest Nina. Garderobiana, kurwa.
<laughs> Kurwa, lubię to słowo. <laughs> Ja pierdolę.
Weź się spytaj ten, gdzie to można kupić. Bo na stacji okręgowej to chyba nie sprzedają. Ludzie. To cię na policję zgłoszę. No to zgłaszaj już teraz. Wszystko mam, zdjęcia, wszystko mam. Twojej ten, tego i tego. O to się nie bój. Spotkamy się, wyruchamy i chuj, do widzenia. Co nie? O jako jeba. Ty tam ma w ogóle kurwa spodnie ubrane czy nie?
Ale się nie będę z nią kłócił, nam nic nie ten. No wiesz, nie będę się z nią kłócił. A tak to kurwa seks kamerki były, kurwa, co nie? I co, jest tam coś?
No, pisze.
Pomidor i ogórek wpłacił jeden złoty. Witam panowie, akumulator do tego Forda kosztuje około trzysta złotych, to kara za to, że panu co robil wam telefony nie zostało zapłacone.
No widzisz. A lewa jak tam? Ruchasz się z tym kurwa downem? Czy nie? Nina. Kurwa, jak mi zdjęcia wysyłała, to było dobrze, nie? Co nie?
Zaraz mi napisze. Gdzie najszybciej.
No dobra, to się to zamówię taksi i chuj. Nie, za darmo seks kamerki były. No jak kurwa, za siano to chujałeś kurwa.